Zamieszanie, jakie ostatnio powstało w związku z procedowanym planem miejscowym zagospodarowania przestrzennego terenów wokół kościółka świętego Idziego w Inowłodzu czy w Zakościelu. Komunikowałem to wielokrotnie, ale powiem jeszcze raz, że naszą intencją była, jest i zawsze będzie ochrona tego miejsca. Jedynym skutecznym na obecną chwilę narzędziem, które zapewni nam taką ochronę przed niechcianymi naniesieniami, budowlami, budynkami, jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, do opracowania którego przystąpiliśmy w roku 2018. Bardzo wolno te procedury szły, wielokrotne spotkania z Biurem Konserwatora Zabytków, ogłoszenia, wyłożenia, zaproszenia do składania swoich uwag, propozycji do miejscowego planu. Pojawiła się pewna propozycja, która przewiduje oczywiście z ograniczeniami zabudowę. Z tym, że chcę podkreślić ponad wszelką wątpliwość, to nie jest propozycja gminy, wójta czy samorządu gminnego, tylko bardziej propozycja właściciela gruntów, który, co chyba oczywiste, jest żywo zainteresowany tym, co się na tym terenie, w tym miejscu ewentualnie może pojawić. Mając na uwadze, że jest to miejsce szczególne, że jest to zagadnienie, które wymaga takich bardzo szerokich konsultacji, poprosiłem zainteresowanych o spotkanie w ramach takich właśnie konsultacji, takich, które nawet nie było przewidziane prawem. Z własnej woli zaprosiliśmy mieszkańców, przede wszystkim właścicieli nieruchomości, żeby wypowiedzieli się, co z tym miejscem robimy, jaki ten plan ma kształt, i przedstawiliśmy na tym spotkaniu jedyne założenie, jakie zostało zaproponowane przez właściciela gruntów, absolutnie nie przesądzając, nie sugerując w najmniejszym stopniu, że to tam powstanie, że taki jest nasz plan, taki jest nasz cel. Po prostu uznaliśmy, że jeżeli autor tych planów czy tego zamierzenia ma taką możliwość, bo ma jako właściciel gruntu, to wypada to skonsultować z mieszkańcami. Temu służyło to spotkanie. Te założenia były wcześniej, jak już powiedziałem, bardzo ściśle konfrontowane, konsultowane z fachowcami z dziedziny ochrony zabytków, z Biura Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków w Łodzi. I tam mnóstwo różnych sugestii, mnóstwo różnych obostrzeń gdzieś tam zostało nam zasugerowanych i narzuconych. Chciałem, żeby się odbyła debata publiczna na ten temat. Nie spodziewałem się natomiast, że ona będzie miała taki wymiar. Mam wrażenie, że doszło do takiej sytuacji, że część przynajmniej naszych mieszkańców, ale i duża ilość osób z zewnątrz chce bronić kościółek przed tymi, którzy go bronią. W takim największym skrócie mówiąc. Ja się czuję takim obrońcą tego miejsca, czuję się odpowiedzialnym za to, żeby zabezpieczyć ten obiekt przed przypadkową, niechcianą zabudową. Kilka lat temu była taka sytuacja, że zgłosiła się do mnie jedna firma telefonii komórkowej, która chciała wybudować wieżę przekaźnikową telefonii w sąsiedztwie kościółka. I tak naprawdę z pewnym przerażeniem doszliśmy do wniosku, że my nie mamy możliwości zablokowania realizacji tego typu przedsięwzięcia. I w tym momencie powstał jak gdyby zamysł i zamierzenie, żeby przystąpić do opracowania miejscowego planu, który będzie regulował ściśle to, co tam można robić, czy nie można. My w dalszym ciągu jesteśmy na etapie przygotowania, konsultacji i niewykluczone, że w ramach procedowania tego planu dojdziemy do wniosku, że zakazujemy tam jakiejkolwiek budowy. To jest jak najbardziej możliwe. Ja tym mieszkańcom na spotkaniu o tym powiedziałem, natomiast no, powstało pewne zamieszanie z powodów bliżej mi nieznanych, ale chyba my mamy ciągle potrzebę, żeby szukać rozwiązywania sytuacji, nawet wtedy, kiedy ich rozwiązanie wydaje się takie oczywiste i sensowne. Jestem przekonany, że to wszystko się dobrze skończy, że znajdziemy porozumienie i znajdziemy takie rozwiązania, które na najbliższe lata zabezpieczą to miejsce, bo myślę, że nikogo nie trzeba przekonywać, że wizerunek kościółka świętego Idziego jest dla nas wszystkich bardzo ważny. Jeszcze raz podkreślam, dla mnie również, ale mam świadomość realiów i przede wszystkim słucham w tym zakresie ludzi, którzy się na tym znają lepiej niż ja. Mam nadzieję, że jak już wielokrotnie powiedziałem, że to wszystko zakończy się dobrze i proszę się nie obawiać, że jest tu jakiś zamach na to miejsce, że chcemy ład architektoniczny przez wiele lat utrwalony zakłócić. Ja tylko przypomnę, że kilka lat temu Z tego miejsca, o którym mówimy, że ten wizerunek jest od lat niezmieniony, czy możliwość obserwowania kościółka było w takim stanie, że nic tam nie było widać, były chaszcze, krzaki. Nikt o tym pewnie nie chce wiedzieć, albo to jest może mało istotne dla wielu osób. Udało się namówić właściciela gruntów, żeby włożył naprawdę spore pieniądze i wysiłek w to, żeby usunąć krzaki, żeby tą przestrzeń oczyścić, uporządkować i że mamy dziś to, co mamy, co wcale nie było jeszcze parę lat temu takie oczywiste. Także ja chciałbym z całą mocą podkreślić, że my to, co robimy, robimy w tym celu, żeby zapewnić kościółkowi to otoczenie i te unormowania prawne, które nigdy nie pozwolą na powstawanie tam przypadkowych, niechcianych naniesień.